Piosenka, którą często śpiewałaś w dzieciństwie.
Wyszedł na spacerek wróbelek, Marcelek, piękny ma sweterek, niestraszny mu wiatr, wrony grają w berka, a on z boku zerka, podskakuje ćwierka, do wróbelka, do Marcelka, wszyscy śmieją się, u, mama dobrze wie, mama mówi, że... Dobra, już dalej, ale znam całą piosenkę. <laughs>
Utwór, którego nie cierpisz.
Utwór, którego nie cierpię, nie znam go właśnie, bo, bo prawdopodobnie go wyłączyłam po kilku sekundach.
Dałabyś wiele, żeby wystąpić z...
Rihanną.
Dlaczego?
No bo Rihanna jest top. Rihanna, jest, Rihanna to jest, jedyn, to jest jedyny artysta, za którego bym się dała pociąć. W cudzysłowie. <laughs>
Chciałabyś umieć śpiewać jak?
Chciałabym umieć śpiewać jak y, Victoria Monet.
Okej. Czyli to samo. Dlaczego, że jest top?
Y, bo Victoria Monet świetnie śpiewa, y, ale przede wszystkim y, pojęła tę sztukę, jak tańczyć i śpiewać. I to jest coś, czego chciałam się nauczyć.
Nigdy nie zaśpiewasz?
Nigdy nie zaśpiewam disco polo.
Nie pytam dlaczego.
<laughs> Dzięki.